Cześć, witam Was z mojego studia Iarius. Dzisiaj Wam opowiem o tak zwanych atakach astralnych, bo to słowo już w tej chwili jest tak powszechne w przestrzeni medialnej, że zaczyna się zakłamywać, zatracać istota ataków astralnych, ponieważ bardzo często jesteście tak naprawdę odbiorcami czegoś zupełnie innego. I chcę Wam dzisiaj o tym powiedzieć, bo musicie umieć rozróżniać, co jest atakiem astralnym, a co jest po prostu tak zwaną interferencją częstotliwości. Będzie tutaj trochę takiej prostej fizyki i wytłumaczę Wam teraz różnicę. Tak na chłopski rozum, żeby to było dla każdego przyjazne i przejrzyste. Przypomnijcie sobie czasy, no najlepiej średniej szkoły, bo jakieś tam egzaminy zawsze były, e, czy na studiach, i jesteście obryci, dobrze przygotowani, wchodzicie na korytarz, na którym czekają wszyscy na swój egzamin i nagle pompka zaczyna walić, w brzuchu zaczyna się mielić i odczuwacie stres. No ale przecież jesteście przygotowani. No to skąd ten stres? Na pewno już nie, na pewno jest wasz. Podstawowa rzecz. Bardzo często, a zwłaszcza teraz, kiedy nasze ciała się wzmacniają, oczyszczają, odczuwamy emocje, które nie należą do was. Już pomijam kwestię, którą poruszałem przy okazji e, tłumaczenia e, rezonansu Schumanna, co tam na nim widać tak naprawdę, to każdy z nas wytwarza pole, które ma częstotliwość. My jesteśmy częstotliwością. Tak dokładniej to serce jako mięsień wytwarza pole elektromagnetyczne o jakiejś częstotliwości. My możemy tą częstotliwość zmieniać. Możemy nadawać częstotliwość, która ma wywoływać konkretne rzeczy, ale teraz nie będę tego tematu rozwijał. Chodzi o to, że każdy z nas ma jakąś częstotliwość. Kiedy wchodzicie w taki tłum ludzi, którzy są, mają tak zwaną tremę albo stres odczuwają, będziecie go też odczuwać. Skąd się to bierze? Teraz przenieśmy się w wyobraźni na urlop, na wakacje. Jesteście wieczorem na molo, nad jeziorem, jest tafla gładziutka i sobie z nudów wrzucamy kamyczki. Kiedy wrzucisz taki kamyk, obserwujesz, jak się rozchodzą kręgi.
Wrzuć dwa kamienie tej samej wielkości, to będą dwa kręgi, ale pomiędzy nimi wytworzy się coś, co będzie wzmocnieniem tej fali. Jeżeli wrzucisz mały kamyczek i duży kamień, to ten duży kamień wywoła takie kręgi, że one zniosą te kręgi wywołane przez mały kamyczek. Czemu to mówię? Bo wszyscy jesteśmy częstotliwością. Częstotliwość to jest jakaś fala. Może to być niska częstotliwość, ta fala będzie długa, albo wysoka częstotliwość. Jeszcze częstotliwość ma coś takiego jak natężenie, czyli duża fala, bądź po prostu bardzo mała. Tak? I teraz, kiedy dwie fale o tej samej polaryzacji się zetkną, to one się w pewnym momencie wzmacniają. Kiedy ktoś ma wysoką częstotliwość i o dużym natężeniu, to on będzie wzmacniał naszą częstotliwość. Dlatego w otoczeniu niektórych ludzi, nawet nie zamieniając z nimi słowa, czujemy się po prostu nagle dobrze, bo ktoś ma wysoką częstotliwość we właściwej polaryzacji i wzmacnia naszą częstotliwość, tak? To ja to wam mówię w naprawdę wielkim uproszczeniu. To wszystko jeszcze ma swoje niuanse. Ale teraz jeszcze, jeszcze, jeszcze coś takiego jak polaryzacja. Jeżeli ktoś ma odwróconą polaryzację, to te fale, kiedy się zetkną, one się nawzajem zniosą. Rozumiecie, co chcę, do czego dążę? Jeżeli ktoś ma odwróconą polaryzację i duże natężenie, czyli jest w złości, to zniesie wasze pole. No nie zniesie go, tak? Ale będzie to znosiło wasze pole. Będzie je zaburzało. Co robi w tym momencie serce? Próbuje to pole szybko odbudować, więc zaczyna mocno bić. A ponieważ dużo energii na to traci, to wy czujecie spadek energii. To nie jest tak, że ten człowiek was wyssał z energii. Wcale to tak nie działa. W ogóle nie ma takiego czegoś jak wampiry energetyczne wśród ludzi. Oczywiście, że ściągają energię osoby w podeszłym wieku, które są przewlekle chore i w, kiedy ktoś wejdzie do takiego pomieszczenia, to ten ktoś ściąga energię, ale to nie jest wampirzenie na zasadzie, że on ściąga, bo nie wiem, ma jakieś podczepienia albo bo jest jakimś wampirem. To tak nie działa. Po prostu nasze serce próbuje odbudować to pole i dużo energii na to zużywa. Stąd czujemy osłabienie, chłód czasami i bicie serca. To nie jest atak energetyczny. Nie traktujcie tego w ten sposób. Po prostu zacznijcie e, rozumować, co się tak naprawdę dzieje i czemu pewne rzeczy odczuwacie, bo e, to wam ułatwi późniejsze działania. Wobec tego i w ogóle zrozumienie. My, my nie mamy wcale ocenić tej osoby, ma to być dla nas informacja, e, z kim mamy do czynienia albo z kim mamy wątpliwość, wątpliwą przyjemność.
Czym jest atak astralny? Atak astralny pochodzi z istot będących w przestrzeni astralnej, konkretnie z istot regresywnych, tudzież archontów. E, oni to robią i mogą to robić, ponieważ my nie zdajemy sobie sprawy w ogóle, czym jest astral. E, może to wyjaśnię od razu. Astral to jest taka sztuczna przestrzeń, technologicznie wytworzona w czasach, kiedy jeszcze Egipt był u szczytu formy jako cywilizacja, a pamiętajcie, że Egipt jest spadkobiercą praktycznie Atlantydy, a z kolei Atlantyda była reptyliańska, więc też nie ma się co zachłystywać istnieniem Atlantydy i wszystkimi symbolami, znakami, przedmiotami pochodzącymi stamtąd, a zwłaszcza praktykami. Ale to taka dygresja. Więc stworzono w tamtym czasie technologiczną przestrzeń służącą do porozumiewania się. E, polegało to na tym, że tam można było wykreować. I zobaczcie, że astral jest przestrzenią kreacji. To polega na tym, że można wykreować informację, która będzie zawierała przekaz słowny, obraz i jeszcze do tego ładunek emocjonalny. Kiedy taką informację pozostawicie w jakimś miejscu, ktoś może przyjść i tą informację zebrać. I to zajmie mu kilka sekund, a gdy będzie chciał to opowiedzieć, będzie o tym opowiadał pół godziny i nawet nie będzie miał gwarancji, że rozmówca wszystko dokładnie zrozumie, tak jak ja to chciałem przekazać. Więc jest to przede wszystkim odpowiedź, na czym polega też telepatia. Nie ta telepatia, że komuś się gmera w, w myślach, tylko telepatia, gdzie przekazuje się myśl. Kolejna dygresja, ale taki już jestem. Więc astral jest sztuczną, technologiczną przestrzenią, która została w dodatku zamieszkana przez różne istoty, które zauważyły, że skoro one tam są, a my ich nie widzimy, to one mogą sobie nad nami przyjąć kontrolę. No i należą do tych istot na pewno wszystkie istoty regresywne, archonci, reptylianie, rasa Grace, czyli szarzy. Oni się tam po prostu ukrywają. Ukrywają się tam też istoty, które uciekły przed agresją ludzką, bo ludzie to od zarania dziejów, jak coś nie rozumieli, to to po prostu chcieli zaciukać. Więc wszystkie smoki, elfy i, i wróżki leśne i tak dalej, to wszystko ciągle istnieje, tylko one są poza naszym zasięgiem. Ale ten, kto, że tak powiem, eksploruje astral, pewnie już nieraz się spotkał z takimi istotami, bo po prostu one tam są. No i astral nie jest miejscem, w którym warto pozyskiwać wiedzę, chociaż niektóre informacje tak, bo po prostu myślokształty tam pozostają. Natomiast jest jeszcze kwestią, jak my to interpretujemy.
Co robią te istoty archontyczne, które urzędują w astralu? Co mogą nam zrobić? Więc przede wszystkim mogą nam rozdzielić ciało. Część tego ciała pojmać, ściągać z niego informacje, stworzyć na przykład kopię, próbować na bazie tej kopii odtworzyć jakąś istotę. To już się zdarzało. Mogą nam to ciało zaimplantować. To są implanty astralne. To są bardzo zaawansowane technologie, jakie tutaj na Ziemi się w zasadzie nie śniły, przynajmniej w tej oficjalnym świecie naukowym. Implanty astralne umieszczone na poziomie ciała astralnego oddziaływują na nas poprzez powięź, ponieważ ciało astralne w zasadzie jest energetycznym odzwierciedleniem powięzi. A ponieważ powięź jest to taka tkanka, która przenika się z każdą inną tkanką naszego ciała, czyli z wszystkimi kośćmi, mięśniami, narządami wewnętrznymi, układem nerwowym, implanty astralne oddziałują na nasze ciało poprzez powięź. W wielkim skrócie. Stąd, jeżeli ktoś długo jest pod wpływem tego typu działania, w tych miejscach pojawiają się różne dolegliwości, a w momencie, kiedy próbujecie się rozświetlić, pojawi się tam, pojawi się tam dyskomfort, albo to będzie jakieś kłucie, ból, wibracja, cokolwiek. To już jest dla Was informacja, że tam po prostu może być implant i należy się go po prostu pozbyć. I to są ataki astralne. To, co wcześniej opisałem, to jest po prostu wpływ na nasze pole elektromagnetyczne, jakie wytwarza serce. To pole elektromagnetyczne to jest torus. To tak wygląda, jakbyśmy na siebie nałożyli taką dętkę z traktoru wielką, tylko że ona jest niewidoczna, ale ma swoje częstotliwości i natężenie działania. No, to tyle, co Wam chciałem powiedzieć w kwestii ataków astralnych. Skonfrontujcie to ze swoją rzeczywistością, dajcie znać w komentarzach, czy podobnie to widzicie, czy chcielibyście coś do tego ewentualnie dołożyć, bo oczywiście dzielę się swoimi spostrzeżeniami i, i doświadczeniami, ale jak każdy z nas mogę to widzieć po swojemu i, i pewne rzeczy po prostu do mnie czasem trafiają później niż do Was, także do zobaczenia w następnym filmie. Lajkujcie, polecajcie ten film. Niech ta wieść się niesie. Cześć, dobranoc.